Siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Teamfight Tactics. Kolejna kompozycja do przetestowania. Jaka, to się okaże. Jak zwykle. A ty, drogi widzu, zostaw na dole subskrypcję razem z dzwoneczkiem, łapkę w górę, komentarz dla statystyk, wbij na TikToka, ponieważ to, co się odpierdzieliło po moim pierwszym TikToku, to jest szok. 10 koła wyświetleń w 24 godziny. Pff, mózg rozjebany, ale no... Potęga TikToka. Witam od razu wszystkich widzów, którzy przyszli z TikToka serdecznie na pierwszym odcinku po publikacji pierwszego filmu na TikToku i mam nadzieję, że Wam się będzie kanał podobał i to, co nagrywam. Biorąc rózgę, najprawdopodobniej zagram magów, ponieważ ich jeszcze na kanale nie było, a są całkiem silni. Jak widzicie, to zmieniłem tutaj sobie postać. <clears throat> Ona mi strasznie przypomina na Control 2 Goku z Ultra Instynktu. Jest totalnie w porządeczku. Jak na razie idziemy pod to, co gra daje, czyli chyba Warlordów, ale zobaczymy po mobkach, co dokładnie mi gra da. Niby dało Chosena Yasuo, ale z tymi itemami nie ma sensu nawet go brać, naprawdę. Wiem, że to mogłoby nam dać dobry early game, ale nie, nie. To jest zbyt risky. Przynajmniej w mojej opinii. Że tak powiem, zagrałem sobie klasykiem, czyli zwyczajnie w świecie czwarty poziom i próbujemy tutaj ugrać coś, ale na tego przegramy, bo nie dość, że ma lepsze itemy, to jeszcze ma srebrną jednostkę. Czyli on tutaj wybrał sobie Chosena, czego ja nie zrobiłem. Mam nadzieję, że tego żałować nie będę. <laughs> Jak na razie dalej bez szału. Wziąłem katę tylko dlatego, żeby dostać buffa do Warlordów, ale niestety raczej to nam nie da nic w early game i będziemy go przegrywać, co mi się nie podoba, bo obecnie przegrywanie early game'u jest jedną z najgorszych opcji. Chociaż może jak kata zakręci śmigłem? Ej, może siądzie. Zakręci jeszcze raz? Dawaj, dawaj! Musisz, kata! Nie, no nie zakręci. A jednak zakręciła! Wybrałem sobie Chosena Nasusa Syfonera, ale tylko dlatego, żeby właśnie utrzymać winstreak. To jest jedyna opcja jakby, żeby go utrzymać. Ale czy to się uda, to niestety nie wiem. Jakaś tam mała szansa jest, ale... A właśnie, ale kurde, bardzo mała. <laughs> Może gdybym trafił na kogoś innego. Jak na razie naprawdę bez szału. Znowu level wbity. Tylko po to, żeby utrzymać jakby prędkość tutaj gry. Jak się kata odpali, to wygramy. W sumie tak też byśmy chyba wygrali. Jeweled Gauntlet nam dużo zrobił, bo wziąłem sobie tą łapeczkę na karuzeli. Tak jak mówiłem w kompozycjach. Nasusa sprzedałem tylko po to, żeby właśnie w razie czego poleciał mi Chosen Magów.
I do tego, że Garen siadł dwójeczka, no to mamy szansę jakby utrzymać tutaj win streaka. Tylko wypadałoby zrobić ekonomię, nie? Potrzebuję dwóch golda. Lulu, niestety lecisz. Tylko ze względu na ekonomię. Mogę już mieć trzech magów. Tylko nie mam itemu do ściągania itemów. A to jest problem, bo nośnikiem itemów na Aureliona z reguły jest TF. A ja go kurde nie mam, tego itemu. W następnym stage'u pewnie wbiję sobie poziom, a teraz szybki Chalice of Power, chyba trochę za późno go dałem. I pewnie nie zadziała niestety. I przez to właśnie nie wygram z tym gościem. Swoją drogą Zedzik ze Slayerami. No, chyba będzie na tutaj grany Olafik z tego pana. Patrząc po tym, co buduje, kogo kupuje. Ja bym powiedział, że tu Olafik się szykuje. Tak jak mówiłem, na stage'u 3-2 wbiłem po prostu level upa, dorzuciłem trzeciego maga. No i zobaczymy, czy to coś pomoże. Ale wydaje mi się, że jego kombi jest lepszy. Chociaż może niekoniecznie. Lulu, odpalisz się jeszcze raz? Ciężko będzie. No to raczej przegram, bo Kata też się nie odpali. A jednak się odpaliła. No ale nie dostaliśmy tak mocno w dupę, jak myślałem. Więc jest git. Dostałem Chosena Maga na Lulu. Więc pozbyłem się Katariny i Nidalki. A dorzuciłem dwóch keeperów, czyli Kennena i jak on ma, kurde, ten wariat. Jarvan. Co może mi trochę pomóc, ale chyba niestety nie tym razem. Teraz powinienem iść powoli w level siódmy. Ale co z tego będzie, nie wiem. Niestety zabrali mi item, który chciałem wziąć, czyli łapkę z krytem. No ale bywa. Niestety, ale wzięli mi to, co chciałem wziąć, czyli łapkę z krytem, żeby zrobić hoja i teraz mamy lekki problem. A tutaj abuser Kennena po mojej przeciwnej stronie. Chami prostak. Tak się nie gra. Ej, gościu, co ty robisz? No nie no. Znalazłem sobie Veigarka. Więc może coś z tego będzie. Tutaj na środek dałem TF-a, ale ja nie wiem, czy to coś pomoże. Wszystko zależy, jak mocno walnie ten Aurelion jeszcze w nas. I co zrobi Lulu.
Dobra, Aurelion 1 jeszcze nie jest na tyle mocny. I to jest ten, który mi ukradł łapkę z krytem. Ham, masz teraz za swoje. Obyś odpadł. <laughs> Najgorsze w tym wszystkim jest to, że idąc pod magów, ja jeszcze nie mam kluczowych jednostek. O, jest łapka z krytem, super. Czy to jest rózga? Zajebiście. Nie ma to jak pomylić rózgę z Nico Helpem, nie? <laughs> Ale no, bywa. Ale mamy za to łapkę z krytem, więc Kennen będzie się leczył, a w przyszłości Aurelion, jeśli go znajdziemy. No, Gro, co ty robisz? No z takimi temami na Jaxie to będzie ciężko. Chociaż Lulu Erkę walnęła, teraz Brand. Robisz to? Robi to. Brawo! Udało się wydropić Aureliona razem z Anką, więc mamy 7 magów. No, zobaczymy, co teraz z tego wyjdzie. Jak na razie powinno być dobrze, powinniśmy zacząć wygrywać, co możecie teraz zaobserwować. Piękne przejście, piękne przejście. Mamy 56 HP, nie jest źle. Odpadł ten, który miał innego Aureliona, więc nie jest źle. Golda mamy dużo. Znajdziemy, znajdziemy. Wierzę. I co się teraz wydarzy? Na Niko. Na Niko nie powinno być najgorzej, mi się wydaje. Tylko ja bym GA potrzebował albo QSS-a na tego Aurelionka, żeby był bardziej defensywny. Ale i tak powinien walnąć. Lulu z Chalice'em dużo też robi. Dobra, Ezik. <laughs> Mamy to. Te przejście było piękne, nie? Naprawdę. Co tu się dzieje? Zaraz będziemy mieć złotą Lulu, a nie mamy dwójki Aureliona, nie? Muszę go przestawić. Za dużo ludzi gra Aatroxa. A ja nie mam jak go obronić. No Lulu Ereczka? To wtedy mamy szansę? Bo Ej Garek jeszcze tu może kernąć. I właśnie tak się stanie. Ezik! W sumie jestem w szoku, że jak na razie to wychodzi. Bo ja wiem, kto jest w lobby. Jakie rangi w sensie. Oj, tu będzie ciężko. Abuser złotych jednostek się trafił. A, ty, dobra, myślałem, że będzie ciężej. <laughs> Nie mam pytań jednak. Okej. Jestem w szoku. Kupuję Nunu, żeby wymienić za tego. Maokaja. No gro, daj jakieś itemki, proszę cię. Jakieś ładne. W sumie nie wiem jakie, ale daj. <laughs> Oj, oj, oj. Powiem wam, że jednak trochę szczęścia mam, nie? Z itemków, które wyleciały, zrobiłem sobie drugiego kielicha. A i z tego paska, który dostałem, dałem go Nunu. Użyłem tego Reforge'a, czyli ten item, który zdejmuje i zmienia na inny. I akurat mi poleciał armorek, dzięki temu mam GA, czyli mam defensywny item w końcu na Aurelionie Solu, czyli mam praktycznie perfect build na nim. Zajebiście. A łuczek dostał Veigar, żeby szybciej atakował. No cóż, wbiłem sobie ósmy i dostawiłem Morganę. Potrzebowałbym jeszcze Swaina w sumie do kolekcji. Wtedy miałbym syfonerów. No a Swain też jest dobrą jednostką. Ja tutaj już nie potrzebuję na Swainie czapki maga, bo mamy wszystko, nie? Co potrzebujemy. A Aurelion i tak robi damage, mimo tego, że jest jedynką. To jest popierdolone, ale tak działa. <laughs> Super. No powiem wam, że trochę farta chyba w tej grze gram. Siadła złota Lulu. Wolałbym co prawda złotą inną jednostkę, na przykład Ankę, ale złota Lulu też nie jest najgorsza, bo dużo leczy. <laughs> I do tego jeszcze mamy szansę na złotą Ankę mimo wszystko, bo sobie poleciały dwie, które trzymał na ławce. Także wow. Odkąd mamy 7 magów, gra się stała jakoś dziwnie prosta i wszystko wygrywamy. 9 win streaka. No powiem tak. Całkiem fajnie, bo z karuzeli siadło to, co miało, czyli Swain. No jest ogółem bardzo mocno, bo jeszcze dodatkowo nasz Aurelion jest zboostowany tym Dragon Soulem. No i w sumie wypadł drugi i użyłem na nim Nico Helpa i dzięki temu od razu jest srebrny. Wyczuwam wygraną tej gry. Tak to wygląda. Swoją drogą, to skoro już tutaj gierka siada, <laughs> mogę wam powiedzieć, jakie rangi mi dobrało, ponieważ ostatnio wygrałem 3 mecze pod rząd i teraz dostałem tutaj Grandmasterów, Masterów, także no wysoki poziom, dobre MMR-y. <laughs> Ty, co to w ogóle ma być? Ja tak roluję i ciągle trzymam ekonomię, a tu kurde takie coś się dzieje, nie? Ty, prawie Veigar złoty, prawie złota Anka, wow. Tego Last Whispera stwierdziłem, że dam na Swaina, bo to jakby zablokuje ich armorki, nie? Coś w tym stylu. Ale Veigar jest bardzo bliski złotego, coś pięknego. W sumie jak będę top 4, to zroluję do zera po niego i po Ankę. Musi teraz Black Mamba odpaść. Nie, odpadł kto inny. Uyrna odpadł. Nie, Black Mamba też. Dobra, top 3 jest. Dobra, tak nic nie gadałem, bo się skupiałem, ale w sumie to tutaj już jest raczej przesądzone wszystko, nie? Tu jest naprawdę mała szansa na to, żebym ja przegrał tą grę. Tu pierwsze miejsce jest murowane.
Jeszcze Aurelion zaczął teraz siadać. No nic, zrolowałem sobie do zera. <laughs> Niestety Anka nie siadła. A ja się ustawiłam pod Aureliona. I szczerze tutaj na tego gościa, gdybym miał lepszą tą Dianę, to bym przegrał. Ale tak to wygrywam. Jonax też przegrał. Top 1 będzie jak nic. No i najprawdopodobniej ostatnia runda tutaj na pana z Aatroxem. Przestawiłem Swaina tylko po to, żeby właśnie mi tu Aatrox się na niego nie odpalił. No i co? Zaraz Aurelion przywali i będzie po gierce. Mam rację? Ej, co jest? <laughs> Aurelion, zrób coś! Dobra, Veigarek kernie. Wygrana giereczka, jak widzicie, 7 magów, powalony build, robi potężny damage. No polecam. A ty, drogi widzu, oczywiście sub z dzwoneczkiem, łapka w górę, wszystkie socjalki, TikToki, Instagramy i tak dalej, Discord. Zapraszam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!